Horrory. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, wiecie, że uwielbiam horrory. Mówię serio. Są przerażające, boję się ich, później nie śpię przez północy, ale są zajebiste. Oprócz małych dzieci w horrorach. One są straszne. W prawdziwym życiu dzieci też mnie przerażają, ale to nieważne. Nie? Co? Nie rób tego! <coughs> Sorry, orzeszek. Nie rób tego. Kim ty jesteś? Co ty tu robisz w ogóle? To jestem ja. Znaczy ty. Z przyszłości. Jak to ty to ja, ja to ty? Czemu tak wyglądam? Ty wiesz, że ja jestem tobą i mamy taką samą twarz, prawda? Dzbanie. Ej! Wiesz, no, same fakty. Sorry, no. Dobra, wybaczam. Wiesz, no, najpierw pomyślę, później zrobię, wiesz jaka jestem. Wiesz jaka jesteś. No wiem, spoko, ja też tak mam właśnie, że wiesz, najpierw pomyślę, później zrobię. Nie denerwuj się na mnie, okej? Przeskok z mojego uniwersum do twojego trochę mi pomieszał w głowie, no. W sumie jesteś całkiem niezła. No ty też jesteś niezła, znaczy my jesteśmy, bo ja to ty, ty to ja. Magic. Czasami mnie ponosi. <laughs> Wracając.
Nie rób tego!
Czego mam nie robić? Nie graj w to! To jest straszna gra! Kurde, będziesz bała się nawet wyjść w nocy do kibla. Ale ty wiesz, że w horrorach chodzi o to, żeby się bać, co nie? Czy nie za bardzo?
Serio?
No. Dobra, ale jak coś, to ostrzegałam, okej? A który u ciebie jest rok w ogóle? U nas jest rok dwa tysiące sto pięćdziesiąty drugi. O, u nas jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Ej, a prawdziwy Andrew Garfield jest tak samo przystojny jak ten nasz sklonowany? No, Andrew Garfield no to jest taki przystojny, no. Ej, a spadł was ten meteoryt? Co? A, okej, dobra, no to cześć! Czekaj, czekaj! No to... Zaczynamy. Jaki kur... meteor?
Why are you doing this to me?
To show you just how much you don't know. Open your eyes.
Dzisiaj, moi kochani, będziemy grać w horror Judy. Ładne imię. Jednak nie będziemy grać w chapter jeden. Na zdrowie. Dlatego, że widziałam grafikę pierwszej części i mi się nie spodobała. I tak przewijałam i miałam takie... Jednak słyszałam, że chapter drugi jest o wiele lepszy od jedynki. Okay, let's go. O, w ogóle o co chodzi? Tutaj jest napisane, o co chodzi. Po tym jak ty i twoi przyjaciele przeszukaliście stary park rozrywki, teraz muszę zwiedzić jej posiadłość i jakąś straszną historię. Muszę ją ocalić od zła. Spoko. Czy to będzie jakkolwiek przerażające?
Patrzcie, jaka ładna grafika. Jest taka pani. Na dziesięć osób można grać. Ja nie mogę. Dobra, tu są posągi. Judy. Wow, słońce. To mój samochód się rozwalił? Muchy latają. Ile ja tu jestem już? Dobra, lecimy. Tutaj jakieś cienie z typiary. Dynie. Kurde, ona się ruszyła? Czy ja już mam jakieś schizy z grami? Trochę się sram. Mamy tutaj jedzenie. Już mi się gorąco zrobiło. Ale to sprint jest szybki. I co, to już drzwi są? Nic nie wyskoczyła na mordę jeszcze? Co to za posąg?
Co to ma być?
O, się muzyka zmieniła. Co to jest? Nienawidziła zdjęć. Judy nie lubiła robić zdjęć. Jak się odwrócę, to... Halo? Panie Judy. To nie ma... A, zagasiłam światło. What the fuck? Tu jest! LOL! Co to za dziecko? Weź mi stąd wyjdź. Nie lubię cię. Halo, Judy. To to. Gdzie ja mam iść? Tu mam iść? No nie, gdzie ja mam iść?
No robię zdjęcie, no.
Co to było?
Co to ma być?
Na co ja się zgodziłam? Tu mam iść?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Vanessa, can I get an hour hour?
Dzień dobry. Znamy się? Dzień dobry. Nie zabijesz mnie? Jak on do mnie podbiegł? Witam na Manor. Co to jest Manor? Jestem butler. Jezu, ja się przestraszyłam, myślałam, że ta typiara to jest ta koza. Czemu tak mówisz tak szybko? Ja nie, nie nadążam. Tutaj ten typ mówi, że ta Judy tam zjadła jakieś Forever Beauty. No i ta Judy miała być wiecznie młoda, piękna, no ale to nie poszło zgodnie z planem i jej przyjaciółka zamieniła ją w potwora, a antidotum jest gdzieś na dole. Jezu.
Butler.
O, tutaj jest ta typiara! Widzę cię! Widzę cię! No rób jej fotę! O kurde belemol! Ale przynajmniej nie krzyknęłam chyba ani razu, nie? Tutaj coś będzie. Ciemny korytarz, deski, pioruny. Jeszcze ta muzyka. Tu jesteś. Kto dzwoni? Dzwoni papuga. <laughs> Się przestraszyłam. Ale przynajmniej nie krzyknęłam chyba ani razu, nie?
Ej, co tu się rusza? Nie chcę już tu grać. Laleczka. A, co się dzieje? Gdzie ty jesteś? Nie zachodź za szafę.
Możesz sobie iść stąd.
Ona się tak buja. Buja się, buja się. Jakiś kurcz.
Te pioruny zasra...
<gasps> Dzień dobry. Ona zaczyna coś mówić, ja nie zdążyłam. She lies. Pokazuje, że mam zacząć tu. Jest napisane, że she lies. To me. No i umarłam. No nie, już się pogubiła. Nie można tu iść do tyłu backwards, czyli trzeba iść do przodu w takim razie, ale gdzie później miałam iść? Czyli backwards, left.
Backwards, right, backwards.
Okej. She lies, she lies, she lies. Dobra, już koniec może być tej gry, co? Tu. I co, mnie tu zje coś? Pewnie. Ono tu będzie gdzieś. Słyszę cię. O, jest tutaj! Głowy dzieci! Nie chciałam teraz iść. Judy, gdzie jesteś, mój skowroneczku? Queen's Judith's Prestige Ballroom. To jest sala balowa.
Czy tutaj jest ostry melanż?
Judy! Judy! Nie, proszę cię.
Misiaczku mój.
Gdzie ja mam iść? Find a way to lower the cage. A! Coś się stało, nie wiem, co się stało. Czy musimy być wrogami? Przychodzę przy wróblach. Armata? Kolejna. Judy, nie bądź zła na mnie. Co mam zrobić teraz? Ej, serio, coś się stało. Kliknęłam te armaty i co się stało? Parkour! O kurde, nie! Judy, daj mi spokój! Daj mi spokój!
Judy!
O, armata! It get fallen! Idzie tu do mnie. O ty. Kurde, jak moja mama, kiedy drugi raz chce ze studiów zrezygnować. Klucz! Idzie do mnie. No, pójdę na te studia, no daj mi spokój. Weź ten klucz i idź stąd. Co ja ci takiego zrobiłam? Ona jeszcze ma nogi takiego pająka, jak w tej Koralinie. Czy tu mam iść gdzieś? Tu jest jakaś dziura. Samochód. Policyjny. Tutaj jakaś policja w ogóle przyszła.
We wszystkich grach muszą być posągi.
Czy to jest jakiś dom? Co tu się dzieje? Kurde, correct ingredients? To ja będę jakieś robić eliksiry teraz?
Dobra, weź tak przestań pierdzieć, odpal to. Tu ona jeszcze włączyła jakąś syrenę w ogóle. L dwa L N D A. Hmm. Ona tu idzie, to jest ślimak jakiś. Place a dead rose. Czyli to jest jakiś ogród w ogóle? Czy to jest się jakiś robi? Ten ślimak tu chodzi. Róże, róże, róże. Dajcie mi róże. To jest róża! Czy zrobiłam to? Czy nie? Jakieś trumny, kolce. Stół, to co w ogóle ma być? <gasps> Te typiary tutaj są. The library keys must be somewhere here. Boję się tych posągów. Już mi się nogi tyle... <gasps> To jest ten pająk!
Panie pająku, ale proszę mnie nie pożerać.
Schowam się za krzaczorem. Ale ona ma głowę. Tu jestem! Cześć! No i idzie do mnie. Czemu ona mnie nie zauważyła? Nie jest ten klucz.
Gdzie jest klucz?
Tu coś jest niby. Czy pokazuje mi taki ten... O. Mam wrócić z powrotem na ten. Kurde, ile ona ma tych jakichś ciał. Nagle z jakimś ślimakiem, później jest z jakimś pająkiem. Weź, nie wiem, idź na spacer. Uciekam. Gdzie była ta biblioteka? Biblioteka była gdzieś na górze? Tu. O, ale to zamruczało tak. To da baba z The Mimic. O, tu jest kartka. Nie zapominaj, że musisz wypić tę miksturę by, by coś tam. Bo ja rozczytam, co ty napisałeś. Tu są jakieś drzwi. O, drzwi otwarte. Ona wygląda jak taki Judy to jest Grumpy Cat. Tajemnica wyszła na jaw. Judy! Kurczę, pieczone! Ono tu idzie! Ono tu idzie. Schowek, schowek, schowek. Ha! Zjesz mnie? Nie. O kurde, dotknęła mi jej macka na dole. Ale masz mordę. To jest Demogorgon ze Stranger Things. Dobra, Judy, nie płacz, mój słodziaczku. Będzie dobrze. O kurczę, idzie tu. Nie będzie dobrze, nie będzie dobrze. A! Jej macka dotknęła mojej nogi. Tutaj coś jest. O co chodzi? Nie przeczytałam napisów, to jest za szybkie. O, tutaj coś jest. Jakiś schowek, jakieś zwłoki. Judy upadła in the pit. The antidote can be... Czemu ja weszłam w jakiś tunel i zaczęło się coś byle jakie gówno robić? Się pojawiło. Patrzcie na jej twarz. Linda jest zaresztowana. Spoko, ja nie wiem, kto to Linda jest. Motyw tego, że jest jakaś klątwa, spoko. Tylko że ja nie umiem tak szybko czytać po angielsku i nie czaiłam do końca, o co w tym chodzi. Fajna historia, taka nie za bardzo zrozumiana. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tradycyjnie, kochani.
Życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru i miłej nocy. To byłam ja. Pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejny film w sobotę o szesnastej.
Maska.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca i wyrewolwerowany rewolwer.